Wchodzą same, nie muszę mówić nic. Patrzą jak w lustro, ale widzą tylko zysk. Dres czysty, szep w klubie to ten typ, co nie musi kochać, bo i tak ma cały spliff. Mercedes jak rakieta, ich spojrzenia to radar. Nie pytają, co u mnie, tylko ile mam na palcach. Nie znam imion, a one znają mój nick. Chcą być częścią tej bajki, choć to nie jest Disney flick. Seks w hotelu, a jutro jakby nic nie było. Między nami tylko cisza i to, co się nie mówi głośno. Zrobi wszystko, byle wejść, byle zostać. Ale ja nie biorę pustych dusz do środka. Moralne bankrutki świecą, lecz to plastik. Biegną jak suki za światłem, którego nie znają. Z matni chcą być przy mnie, nie ze mną, bo ja mam to, czego nie kupisz za zero. Mam sporo forsy i to zmienia cały układ. One lecą na styl, nie patrzą nawet w lustra. Na Insta mają świat, w głowie pustkę i filtry, a w sercu tylko plan złapać typa i wyjść z dymem. Koks na afterze, weed w powietrzu jak kadzidło. Mówią kocham, ale patrzą na mój syf, nie na mnie widmo. Nie wierzę w słowa, bo zbyt dużo ich słyszałem. Wszystkie takie same, zmień twarz, zostaw nazwę. Czuję się jak duch, ale z kontem na plus. Oni chcą być mną, one chcą tu ze mną spaść w dół. To nie love story, to tylko szybki track dla moralnych bankrutek, co myślą, że znają rap. Moralne bankrutki świecą, lecz to plastik. Biegną jak suki za światłem, którego nie znają. Z matni chcą być przy mnie, nie ze mną, bo ja mam to, czego nie kupisz za zero. One biegną, ja stoję, nie mam czasu na teatr. Tu nie chodzi o miłość, chodzi o miejsce przy graczach. I wiesz co? Zrobią wszystko, ale nie zostają na długo.